Udka z kurczaka w sosie cebulowym. Przepyszne i proste danie, które zrobisz na jednej patelni. Udka z kurczaka nacieram solą, zostawiam na jakieś dziesięć minut, a potem obsmażam na mieszance masła i oliwy, aż zrobią się złociste. Ściągam, odkładam, a na tę samą patelnię wrzucam pokrojoną w pióra cebulę. Posypuję solą i smażę na niewielkim ogniu pod przykryciem co jakiś czas mieszając przez około dziesięć piętnaście minut, aż cebula zupełnie zmięknie i nabierze złotego koloru. Pod koniec dorzucam także pokrojony w plasterki czosnek. Czosnek również zdążył już oddać swój cudowny smak. Zobaczcie, co robię teraz. Wlewam tutaj no tak niecałą szklankę białego wytrawnego wina. Jeśli macie jakieś powody, żeby nie używać wina do potrawy, no to oczywiście może to być również bulion, no ale wino tutaj wynosi to danie na zupełnie inny poziom, podbija wszystkie smaki, ale również je przełamuje swoją kwasowością. Do sosu dodaję musztardę francuską, doprawiam suszonym tymiankiem, solą oraz pieprzem. No a teraz już jedno po drugim lądują tutaj nasze udka. Duszę na wolnym ogniu przez około pół godziny, co jakiś czas polewając kurczaka sosem. No i mamy to gotowe. Lista składników w opisie, a pełna wersja tego filmu na kanale Mniamer.